Przed Państwem prezes Polskiego Związku Wędkarskiego tu w Gdańsku. Człowiek, oficer marynarki wojennej również, w stopniu admirała, prawda?
No, zgadza się, panie redaktorze.
Czyli umiłowanie wody. Pierwsze moje pytanie to, jak pan zapatruje się na młodzież, jak pan inwestuje w tą młodzież tu w tym okręgu?
No, dla nas tutaj takich działaczy jak ja w moim wieku, a przede wszystkim dla osoby, która się wychowała nad wodą i z wodą walczyła, młodzież ma duże znaczenie. My tutaj w okręgu naszym gdańskim przeznaczamy sporo pieniędzy na to, żeby organizować zawody, obozy. Myślę, że mój poprzednik chwalił się, jeżeli to można powiedzieć, coś zwykłego chwaleniem. My w tym roku organizowaliśmy obóz młodzieżowy. Na ten obóz żeśmy zaprosili Węgrów, z którymi współpracujemy. Przyjechały 4 osoby z opiekunem aż z ich morza Balatonu, także to są takie ciekawostki. Staramy się robić różne przedsięwzięcia, chociażby konkursy. Młodzież rysunki wykonuje związane nie tylko z wędkarstwem, ale z przyrodą pomorską. Przyroda pomorska jest piękną sprawą i poprzez tego typu działania chcemy przyciągnąć młodzież. Chcemy ją odciągnąć od komputerów, a przyciągnąć ją tu nad wodę. O, proszę zobaczyć, jak pięknie jest tutaj nad tym kanałem. Brakuje mi tylko śpiewu ptaków, które w tych trzcinach są na co dzień, ale chyba zmiana pogody, ciśnienia powoduje, że ptaki się pochowały gdzieś głębiej. No, młodzież to jest przyszłość tutaj i myślę, że jest bardzo istotną sprawą, żeby to nie tylko jeden okręg zajmował się młodzieżą, że tą młodzieżą powinno się pozostałe 47 okręgów, które powinny inwestować. To nam się zwróci. Może nie nam, natomiast zwróci się to przyrodzie, ponieważ będzie to
I przyszłym pokoleniom, prawda?
przyszłym pokoleniom. Ja powiem, dzisiaj na otwarciu powiedziałem, że wy właśnie młodzi tutaj, bo to jest grupa do 12, do 14, do 16 lat,
Troszeczkę mam więcej, panie prezesie.
ale mówię o tych młodych, którym powiedział, wy macie być ambasadorami i promować przyrodę, promować wędkarstwo, promować zdrowy odpoczynek nad wodą. Tak pojmuję pracę z tą młodzieżą i dzięki zaangażowaniu mojego wiceprezesa, a ich takich wielu bezimiennych działaczy, Szkoda, że już w podeszłym wieku, takim jak ja, ale od czegoś trzeba zacząć. Ja myślę, że to później będzie w przyszłych pokoleniach dawało efekty. Co jest w tym szalenie ważne? No, jest to, że ta woda, ta i inne, które płyną w naszej ojczyźnie, nie są dane nam jednorazowo. One mają służyć przyszłym pokoleniom i myślę, że ta nasza praca jest tak ukierunkowana. Staramy się dotrzeć do nauczycieli, staramy się organizować kółka w szkołach, bo tu upatrujemy wśród nauczycieli też partnerów do uczenia młodzieży.
Panie prezesie, jeszcze mam takie pytanie, bo pan powiedział nasze polskie wody, prawda? Ale teraz stajemy na takim problemie, że niektóre polskie wody zaczynają być dzierżawione przez prywatnych, tak powiedzieć, właścicieli. Jak pan na to się zapatruje? Czy to jest owocne dla polskiej młodzieży, polskich wędkarzy i ogólnie dla Polaków?
Myślę, że <clears throat> poszliśmy w złym kierunku, że prawo, które obowiązuje w tej chwili, nie służy młodzieży, ponieważ kiedyś wszystkie wody płynące były za darmo, jeżeli tak można użyć tego sformułowania, nie trzeba było płacić. Dzisiaj za każdy metr rzeki czy jeziora powierzchnię płaci się i to dosyć dużej ilości. Ponadto no, są tak zwane konkursy, mówiąc bardziej innym językiem, przetargi, które dają większe możliwości prywatnym użytkownikom, którzy nie mają zielonego pojęcia o wodzie, o rybach, o gatunkach, które żyją, a po prostu to są trochę kaprysy bogatych ludzi, którzy chcą mieć wodę. Dzisiaj jest moda na wodę. Każdy chce mieć wodę, a tak nie powinno być. Jeżeli udało nam się, że ziemia rolnicza jest dla rolników, więc wszystkie wody powinny być w pierwszym rzędzie dla stowarzyszeń, tak jest na przykład na Węgrzech, a nie dla tych, którzy z tej wody chcą zarobić. Na przyrodzie nie da się rady zarobić. Trzeba wypracować taki model, który ma służyć przyszłym pokoleniom, ma służyć obecnym, ma przyciągać młodzież nad te wody. No, proszę Państwa, proszę, niech ta młodzież oderwie się od komputerów, niech przyjdzie tu nad wodę, niech spróbuje, niech przeżyje wspaniałą przygodę. Może akurat to się przyczyni do tego, że nie będzie kiedyś zaglądała pod budkę z piwem, A chyba nam, dorosłym, na tym powinno jak najbardziej zależeć.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. Mam nadzieję, że pana słowa dotrą do wszystkich, nie tylko tutaj w Gdańsku, ale również w całej Polsce i te wody, które powinny być użytkowane przez wielu ludzi, będą użytkowane przez wielu ludzi, a nie przez prywatnych właścicieli, którzy w cudzysłowie wytrzebią te jeziora i nie będzie nic. Przed państwem dyrektor Biura Zarządu Okręgu w Gdańsku. Panie dyrektorze, czy na takie zawody potrzebna jest duża ilość pieniędzy i jak to wygląda? Czy warto inwestować w tę młodzież?
No przede wszystkim cel, jakiemu służy taka impreza, no jest chwalebny i godny, żeby nad tym się pochylić. Stąd nie ukrywam, że no pieniędzy jak na każdą imprezę, no mogło być więcej, ale są sponsorzy, są dobrzy ludzie, którzy zarówno spośród firm, jak i spośród nawet osób cywilnych, które nas wspomagają w tym zakresie. I no co tu dużo mówić. Taka impreza jak ta, która no, gromadzi no, łącznie z opiekunami ponad 100 osób, no, wymaga stosownych środków, chociażby, no, jak tu widzicie, żeby przygotować odpowiednie łowisko. Wiadomo, że niezależnie od okresu, w którym jest taka impreza organizowana, zawsze trzeba poczynić określone kroki zabezpieczające, żeby Po prostu odbyły się te zawody i ta impreza, która zresztą nie tylko dotyczy wędkarstwa samego, ale również innych konkurencji związanych z taką imprezą, jak jest Olimpiada Młodzieży.
Inwestycja w młodzież jest ważna?
Jest ważna, jako że to jest pokolenie, które będzie wchodziło, powiedzmy, i w nas, działaczy związkowych w przyszłości po prostu no,
Zastępować.
zastępować będzie. I dobrze jest, jeżeli teraz jest okazja, żeby tych młodych ludzi no, przygotować, żeby w duchu fair play potrafili walczyć z sobą na różnych polach. Czy to, bo jak wiecie, nasza olimpiada to jest zarówno czynność, to są konkurencje, które są rzutowe, sprawnościowe, no i również z zakresu samego czysto wędkarstwa.
Przed Państwem Estera. Obecnie dzisiaj jesteś jako kto na tych zawodach?
Trener opiekun.
I jak wygląda praca takiego trenera?
Czasem gorzej, czasem lepiej, zależy po prostu, jakie jest podejście zawodnika do tego.
Ale czy patrzycie powiedzmy po innych zawodnikach, jak łowią, na jakie zanęty?
Oczywiście trzeba się przejść, trzeba popatrzeć właśnie jak na innych stanowiskach, co jaka ryba jest i trzeba po prostu patrzeć, czy tu jest dobrze, czy źle, no i podpowiadać, co trzeba zmienić, jak ewentualnie nie bierze.
Sama łowisz również, czy nie?
Tak.
Tak? A jak długo łowisz?
Oj, z 15 lat.
A jak się twoja przygoda z wędkarstwem zaczęła?
Jak się zaczęła? Tata prowadzi sklep wędkarski. Kiedyś przyszłam do sklepu i mówię, tata, jak ja mam to kiedyś przejąć, to musisz mnie tego nauczyć. No i tak, jedne, drugie, trzecie zawody. Sama zaczynam od takich olimpiad. No i tak w sumie z 8 lat na olimpiadę, no a teraz jeżdżę po Grand Prix Polski.
A na Grand Prix Polski jakie efekty? Rezultaty najlepsze.
Na tym akurat zaczynamy, bo dopiero w tym roku zaczęłam, w warszawskim klubie jestem. Co z tego będzie dalej, zobaczymy.
A bo wiem, że Grand Prix Polski nadal trwa, prawda?
Tak, w zeszłym tygodniu było Oświęcim. To tam akurat na 13. miejscu byłam, a we wrześniu będzie Wrocław.
A proszę, my kiedyś nagrywaliśmy odcinek na Grand Prix Polski.
We Warszawie, pamiętam. Obok akurat siedziałam, jak chłopaki się zwijali, seniorzy od nas i z Gutkiewiczem bodajże wtedy z Ernestem nagrywaliście.
I jakie rezultaty?
Wtedy, a też całkiem przyzwoite, cały czas gdzieś tam jest w środku stawki.
Jak byś chciała zachęcić dziewczyny do wędkarstwa i czy to jest zaraźliwa pasja?
Pasja jest jak najbardziej zaraźliwa i naprawdę gorąco polecam, ponieważ można się pochwalić później jakimiś osiągnięciami nietypowymi. I w tym momencie w towarzystwie dużo, dużo lepiej na przykład się wypada, nie jako przeciętna osoba, tylko zawsze ktoś taki barwniejszy. I przede wszystkim fajna przygoda, można naprawdę się na tym zarazić i wiele osiągnąć.
A czy ciekawi ludzie?
Bardzo zdecydowanie polecam.
Mówisz, że wędkujesz wyczynowo już w sumie tak 8 lat, prawda?
A lepiej, 15.
15?
No, od początku był wyczyn całkowicie.
Czyli tata był wymagający.
Żadnej innej dyscypliny. Od początku gdzieś tam były zawsze jakieś właśnie wymagania, jakieś progi stawiane, no i trzeba było się do tego dostosować.
A łowisz tylko na spławik, czy innymi metodami?
Nie, ja raczej się skupiam tylko na wyczynie i tak cały czas.
Czyli spinning odpada całkowicie.
Nie próbowałam, może w najbliższej przyszłości coś spróbujemy. No cały czas akurat ten wyczyn był tylko.
15 lat łowisz na tyczkę. Życzę ci jeszcze łowienie na spinning, ponieważ jest to bardzo fajna metoda. Wiem, bo spróbowałem, a nie od dawna łowię. Także zapraszamy wszystkich młodych i wszystkie kobiety i dziewczyny do wędkarstwa. Przed Państwem pan Andrzej, wiceprezes do spraw sportu Okręgu Gdańskiego, jak również sędzia główny na tych zawodach. Panie prezesie, niech pan mi powie, czy ciężko zorganizować takie zawody i jak to wygląda?
Powiem tak, Okręg Gdański jakby jest pionierem w dzisiejszych zawodach, ponieważ robimy takie młodzieżowe zawody na tej wodzie pierwszy raz. Tam młodzieżówka ma jakby inne regulaminy, nie te same, które mamy dla seniorów i musieliśmy troszeczkę bardziej tak liberalnie podejść do młodzieży, do spraw, do zanęt i tak dalej. Ale trudności są, jak Państwo tutaj widzicie, trzeba wykosić wały, które są kosztowne. Mieliśmy naszą piękną Wisłę, tylko nie możemy w tej chwili od 2 lat nic robić tam, ponieważ powodzie, które nas tutaj nurtują, powodują, że zostały nam tutaj te gdańskie kanały, chociaż one są bardzo łowne i bardzo uważam, że z wersji zawodników w Polsce, że są łowne. Także to nie tylko młodzieżówkę tu organizujemy, organizujemy puchary, Puchar Ziemi Pomorskiej był tutaj, się odbył. Także trudności są jak wszędzie, bo trzeba finansów, trzeba zbierać.